Siema, z tej racji, że moje miasto oficjalnie już jest zakończone, pokażę wam jego końce i pierwszy odcinek. A więc tak, ogólnie tu będzie parking. A to są mieszkańcy tego miasteczka. Oto i poduszkowiec. A prowadzi go pan, który ma własną firmę i biznes. Jako że substancje, aby odpalać poduszkowiec w ogóle, są bardzo drogie, on je kupuje tylko raz na rok. Oszczędza. Adam Górecki. Oto i mister od traktorów. Tu jest taki fajny kol, który tu siedzi i będzie z nim nawet ciekawie. Polny Marek. Oto Paweł za kierownicą siedzi, a Gaweł czeka na pacjenta. On jest pielęgniarzem, a on kierowcą. A to karetka. Oto statek, a to są jego przewodniczący załogi, czyli pan Zbigniew Komara i pan Pirat, pan Piracioman. Oto i pojazd Marki i Marka. Jest szybki, niezawodny, lata oraz jeździ. Oto i statek bandyty. Pokazywałam już go wam wcześniej, ale jeszcze raz pokażę. Oto lotnik. Ma taką twarz i ogólnie jest mega cute. Marek Dziewulski, Krzysztof Poznański.